Cześć, to ja Puszek! Witam was w otwieraniu kart.
Star Wars!
Otworzymy sobie dzisiaj trzy saszetki kart.
Raz, dwa, trzy.
Narratorze numer jeden, otwórz te karty. Pierwszą otwórz. I przeczytaj.
Pierwszą paczkę.
I przeczytaj nam nazwy.
Luke, Luke i C trzy P O szukają R dwa D dwa. Na barce Jabby. Han odlatuje ze swoją nagrodą i... Rey. Rey. Rey nigdy się nie poddaje. To wytrwała sz- szabrowniczka, która przeszła brutalną szkołę życia w spalonym słońcem świecie planety Jakku. Pierwsza paczka za nami.
Teraz druga. Zobaczymy, czy będzie jakieś szczęście.
Leia zabija Jabbę. Boba Fett przyjmuje Hana. Pułapka Ewo Ewoków i C trzy P O. To, co zdobył ostatnio Freddy, więc nie będziemy tego czytali, bo już znacie. I ostatnia paczka, na szybko, bo nam się bateria rozładowuje. Zobaczmy. trzy P O i R dwa rozdzielają się. Sokół Millennium, poczytajmy sobie o nim. Sokół Millennium, pożądana przez wszystkich legenda na świecie przemytników, to zmodyfikowany lekki frachtowiec. Kol- koreański najszybsza kupa złomu w galaktyce. Jeśli źle przeczytałem, to przepraszam. Brat i siostra i jedna z najlepszych postaci i najsławniejszych w, w Gwiezdnych Wojnach, Luke Skywalker. Luke Skywalker wierzył, że w jego ojcu e, wciąż tli się dobro, którego imperator nie zdołał całkiem zgasić. Luke odmawia przejścia na ciemną stronę, a imperator w odpowiedzi atakuje go zabójczym błyskawi- zabójczymi błyskawicami mocy. Wtedy dzięki miłości do syna budzi się prawdziwa natura Vadera, która chwyta imperatora i wrzuca go prosto do głębokiego szybu. Podróż Luke'a dobiera, dobiega końca. Staje się prawdziwym Jedi. Koniec.
Pa!